Za wasze obiady po 5000, to wszystko jest za wasze pieniądze. To wszystko, co jest w mediach i to wszystko, co jest w polityce, dzieje się dzięki temu, że wyrażacie na to przyzwolenie. 6 września możecie zmienić to. 6 września możecie zabrać władzę politykom i postawić obywatela na piedestale. Obywatel jest tą osobą, która wytycza cel działania partii politycznej. Ale zostało to na dzień dzisiejszy odwrócone. Kacyk partyjny działa w taki sposób, żeby utrzymać tylko i wyłącznie swoją pozycję i swoje finansowanie. Jednomandatowe okręgi wyborcze przywracają porządek w kraju. Mówi się, że jest to zabetonowanie sceny, jest to dezorganizacja systemu. No to rozumiem, dlaczego 3 miliony naszych obywateli uciekło do Wielkiej Brytanii, bo tam właśnie funkcjonują jednomandatowe okręgi wyborcze. Tam jest właśnie tak źle, że 3 miliony Polaków uciekło do Wielkiej Brytanii. Tam jest to zabetonowanie, dlatego tam też uciekli ci Polacy. Tam jest tak źle. Media będą to po prostu wypaczały razem z politykami. Jednomandatowe okręgi wyborcze to podstawa funkcjonowania normalnego, zdrowego organizmu państwowego.